Gratulacje, gratulacje do, do W K K. Do mnie jest bardzo ciekawy projekt, bardzo ciekawy zespół. Cały czas, ile ja jestem w Polsce, podoba ta gra i zawsze jest, zawsze jest coś interes, i, interesting i, i, i na, na takim duż, du, dobrym poziomie. No i powiedzenie. Co do meczu, no, byli, no to co nie ja, to co statystyka mówi, no byliśmy za dużo agresywni, jeżeli i a gospodarze byli takim piętnaście na trzydzieści trzy osobisty. No to jest zdecydowało. Wróciliśmy do meczu, ale te, te osobiste oczywiście nie, nie, nie chcemy kogoś tam mówić, kto co, ale, ale kiedy dwie równych zespoły gra i taka różnica znowu jest, to no, no musimy, musimy rozmawiać i musimy, to jest, myślę, to jest nie tylko tutaj, nie tylko ten mecz, a to jest, no jeżeli P L K mówi o tym, to to jest problem. Jeżeli pierwsza liga mówi cały czas, no na pewno jest. To oczywiście to jest bardzo trudny, trudny job.
Praca.
Praca, bardzo trudna praca, ale no, jeżeli my mówimy i chcemy iść do przodu, cała liga, no to trochę wszyscy muszą lepiej, lepiej pracować i myśleć, dlaczego tak jest. Jeżeli wszyscy mówią, no to niemożliwe. Jeżeli wszyscy mówią, to tam jest jakiś problem. Walczyliśmy do końca i gratulacje do W K K.
Ciężko tak powiedzieć na gorąco, kiedy weszło się też na taki poziom właśnie agresji w trakcie meczu, teraz zejść z niego i, i starać się rzeczowo przedstawić, co się zadziało. Wydaje mi się, że pierwszą połowę zagraliśmy dosyć ospale, nie tak jak powinniśmy, robiliśmy błędy, których nie powinniśmy robić i wydarzały się rzeczy, które nie powinny się wydarzyć. Jednak zreflektowaliśmy się na drugą połowę, wróciliśmy do gry, szarpaliśmy w obronie, tak na dobrą sprawę, teraz jeszcze w ogniu, powiedzmy, walki. Pamiętam tylko tą trójkę Kuby Kellnera z korneru, którą, do której bardzo dobrze doprowadził, doprowadziło W K K. My później byliśmy troszeczkę zbyt chaotyczni, tak myślę, i to zadecydowało o końcowym wyniku.
Chciałbym powiedzieć coś więcej, ale, ale no niestety jakby muszę politycznie ugryźć się w język i, i poczekać, aż skończę. Ale nieważne. <laughs> To wszystko.
Wrażenia. No cóż, po pierwsze to gratulacje dla chłopaków, bo wygraliśmy bardzo trudny mecz i, i mimo tego, że do przerwy prowadziliśmy, to ja wiedziałem, że tak będzie ten mecz wyglądał. Oglądałem te mecze poprzednie Poznania i nawet ostatni mecz z Notecią. Obawiałem się tego, ale byliśmy dobrze, my wydaje mi się, przygotowani. Były nerwy, były, były, było trochę właśnie takiego momentu kryzysowego, kiedy Poznań zaczął doganiać, walczyć i, i wyszedł nawet na, na, na prowadzenie, ale w dobrym momencie pokazaliśmy, że jesteśmy dobrym zespołem, skupiliśmy się, opanowaliśmy sytuację, opanowaliśmy nerwy i, i, i wróciliśmy do naszego grania. Trochę niepotrzebnie daliśmy kilka strat, takich bezsensów zupełnie, więc, więc to będziemy też troszeczkę analizować, żeby to się nie powtarzało. Ale tak jak mówię, gratulacje dla chłopaków, bo ten mecz był naprawdę bardzo trudny. Ze swojej strony mogę powiedzieć to, że cenię bardzo trenera Valeiko i, i, i w zeszłym i w poprzednich sezonach rywalizowaliśmy, choćby w playoffach w poprzednim sezonie i to był, jak liczyłem, dziesiąty mecz dzisiaj, który grałem przeciwko trenerowi Valeiko i pierwszy, który udało się dopiero wygrać. Także życzę powodzenia trenerowi. Widzę, że jest w dobrej formie po przyjściu do Poznania, robi świetną robotę, także, także powodzenia. No cóż, a ja jestem, no, tak jak powiedziałem, dumny z chłopaków. Fajnie, że Kuba, Karol, Bruno dzisiaj też dobrze, dobrze grali i, i, i w trudnych momentach trzymali koncentrację i, i udało się przewagę, którą na końcu zbudowaliśmy, dowieść i to było bardzo ważne dla nas, bo ten nasz parkiet jakiś taki nerwowy zawsze był dla nas, więc dzisiaj chyba to przełamaliśmy.
No tak, no przede wszystkim też chciałbym tutaj pogratulować chłopakom, w sensie nam w sumie ogólnie bardzo był to dla nas, jak trener wspomniał, ciężki mecz, wymagający przeciwnik, postawił naprawdę ciężkie warunki, ale my na szczęście byliśmy w stanie na nie odpowiedzieć. Wiadomo, mieliśmy swoje mocniejsze momenty, słabsze. Najważniejsze, że byliśmy w stanie wyjść z tych słabszych. No i to jest, mi się wydaje, w tym meczu takie dla nas najważniejsze, że byliśmy w stanie się podnieść nawet jak nie szło parę razy i po prostu wyjść, że tak powiem, ostatecznie na plus. No i mi się wydaje, że no, jesteśmy teraz na dobrej drodze, drugie zwycięstwo z rzędu. No i co, ale jedziemy dalej, no co mam więcej powiedzieć. Mam nadzieję, że kolejne mecze będą również wygrane, no i cóż, dziękuję bardzo.